To jest nowy, świeżo wyciągnięty stick do konturowania z kolekcji Kartonii z Bell. Dlaczego Kartonii w ogóle nie reklamuje swojej własnej kolekcji? Robimy test kolekcji Kartonii z Bell. Tak wygląda ten stick do konturowania i muszę Wam powiedzieć, że wszystkie kosmetyki przepięknie pachną. Trochę mi się to kojarzy z takimi żelkami Haribo mega słodkimi. Patrzcie na to. Świeżutko go dopiero otworzyłam. Nic z nim nie zrobiłam, przysięgam Wam. I on ma takie jakby uszkodzenie i jest w ogóle trochę krzywy. W sensie, wiecie, mi to nie przeszkadza, ale to wygląda tak, jakby ktoś maczał w tym już łapska, a on jest świeżo wyciągnięty z folii. I nie wydaje mi się, żeby to miało tak wyglądać. Zobaczmy sobie, jak wygląda kolor. Jest mega masełkowy, w ogóle ledwo przyłożyłam do ręki i wygląda bardzo obiecująco. Jest taki neutralny, więc myślę, że idealny do konturowania. Ja mam trochę za jasny podkład, więc nie będę żałować sobie tego sticku. To jest jedno użycie sticku na całą twarz i patrzcie, ile już mi go... Przez to, że on jest taki masełkowy, przepięknie rozprowadza się na twarzy, ale też ekstremalnie szybko ubywa. Najpierw spróbuję go rozetrzeć delikatnie gąbeczką. Pomogłam sobie troszeczkę pędzelkiem i mimo tej początkowej wtopy wygląda przepięknie. Kupiłabym go jeszcze raz i chyba pójdę po jego zapas, bo rozprowadza się naprawdę jak masełko. Ten kolor jest perfekcyjny do konturowania, mimo że ja w ogóle jestem maksymalnie blada i mam jeszcze za jasny podkład na sobie. Przepięknie wygląda, nie miałam żadnego problemu, żeby go rozprowadzić. Jedyny problem jest w tym, że faktycznie on się będzie bardzo szybko kończył. Jeśli nie macie neutralnego sticku do konturowania, a szukacie, to to jest perfekcja.